I cześć wszystkim ponownie, tutaj jak zwykle Z, wasz komentator. Rozpoczynamy kolejną grę małego, małej koreańskiej paczki, którą w tym tygodniu dla was przygotowałem. KORSlayersBoxer to gracz, który prezentuje się nam tutaj jako niebieski terran, ten niebieski taki em, kolor oczywiście, kolor oczywiście królewskiej krwi, ponieważ jest to imperator wszystkich terran. Jego przeciwnikiem jest nie mniej wielki KyrixZenith, który oczywiście rozbijał się tutaj w G S L-u, jego niesamowite mikro dorównywało w pewnych momentach mikro Marinów Fake Boxera, no niestety odpadł tam chyba w półfinale czy w ćwierćfinale, niewątpliwie jest to naprawdę bardzo fajny gracz. W pierwszej grze widzieliśmy czternasty hatch w wykonaniu KyrixZenitha. Mam, na, mam wrażenie, że będziemy to widzieć także w tej grze, ze względu na to, że na Scrap Station złapanie tej szybkiej, tej szybkiej ekspansji jest bardzo, bardzo proste dla Zerga według mnie. No i druga sprawa to taka, że Boxer we wczesnej fazie gry nie jest za, w stanie za bardzo zaatakować swojego przeciwnika na tej mapie. Nie jest w stanie za bardzo być agresywnym. Oczywiście w późniejszej fazie na pewno zobaczymy tutaj jego niesamowite mikro tymi dropshipami, tymi medivakami w StarCraftie dwa, jak one się nazywają. No i te dropy na pewno będą bardzo, bardzo fajne. Jeśli je oczywiście zobaczymy, mam wrażenie, że tak. Tymczasem baraki budowane są w dosyć interesującym miejscu, jeśli chodzi o, chodzi o Slayers Boxera. Zastanawia mnie, czy no coś w rodzaju takiego Makarax e, chociażby, z tym, że tutaj te pierwsze baraki są budowane już poza bazą, e, troszkę tutaj blisko naturale. I czyżby drugie? Wow, to jest naprawdę niesamowite. Zastanawiam się, co tymi barakami będzie zrobił. E, chyba może będzie starał się przelecieć nimi tutaj i zablokować to przejściem. Chyba będzie to miało miejsce. Tymczasem jednak mamy czternastą wylęgarnię. Jak widzicie, nie ma tutaj jeszcze pula, dopiero za chwilę zostanie on zbudowany, dokładnie chyba teraz. E, dokładnie tak. E, więc mamy tutaj czternastą hatcherkę. E, Zenith, KyrixZenith dokładnie robi to samo, co w grze numer jeden. I bardzo, bardzo, bardzo mi się to podoba. W każdym razie mamy tutaj także Supply Depot, który jest zbudowany. No i jak wygląda tutaj plan gry dla, dla Boxera, zastanawia mnie. Tak jak mówiłem, przeleciał tutaj tymi jednymi barakami, drugie za chwilę zostaną zbudowane i to może pozwolić mu nawet na, na niezłą agresję, to może pozwolić mu nawet na tutaj bycie troszeczkę agresywnym, ponieważ te baraki są o wiele, o wiele, o wiele bliżej i tak naprawdę może tutaj, może tutaj coś mu się udać. Za chwilę zobaczymy, zobaczymy, co będzie miało miejsce. Spawning pool jest już prawie skończony, ale zerglingi nie będą go... Uuu, zerglingi nie byłyby gotowe, gdyby ten Morin biegł w stronę tego, e, tego bunkra, który w ogóle nie jest zbudowany jeszcze. O mój Boże, znowu! Znowu KyrixZenith e, powoduje, powoduje, spowoduje anulowanie tego bunkra i nawet tutaj tych sześć zerglingów w tym momencie jest budowanych. Ojejku, Boxer chciałby postawić tego, ten bunkier, ale niestety nie jest mu dane. Czy go anuluje? Dokładnie tak, ten bunkier został anulowany.
No i niestety, no i niestety te, to, to nie zostało wybudowane zbyt dobrze. Tymczasem podwójna rafineria jest budowana, więc Boxer w tym momencie no, musi się w coś innego transferować. Czy zdaje sobie sprawę z ekspansji swojego przeciwnika? Nie! Ojejku, Boxer mógł tutaj zaskautować. Nie zrobił tego jednakże i to według mnie jest kolejny błąd. Naprawdę, naprawdę bardzo duży błąd. No i zaraz zobaczymy, co będzie miało miejsce, ponieważ mamy tutaj cały czas te dwa baraki, które według mnie będą troszeczkę, troszeczkę niepewnym wallem na Roache, jeśli zdecyduje się na ten rodzaj jednostki KyrixZenith, a, a zdecydował się. To, to był jeden rodzaj jednostki, który widzieliśmy w poprzedniej grze. I jeśli zastanawiacie się, tak, jestem nieziemsko zmęczony z pracą oraz małą ilością snu i staram się nie ziewać, <laughs> tak. W każdym razie, w każdym razie, no obiecałem, będą replaye i macie replaye. W każdym razie mamy tutaj mariny, które wysuwają się do przodu, jest ich tutaj dokładnie siedem kontra bardzo mała ilość siedmiu zerglingów. Ta, w ogóle nawet bez speeda, jeśli chodzi tutaj, jeśli chodzi o tutaj o KyrixZenitha, czy buduje kolejną większą ich ilość, wygląda na to, że tak, kolejne dziesięć zerglingów zaraz dołączy do swoich pobratymców. Według mnie bardzo dobra sytuacja Boxera, który zmusił swojego przeciwnika do budowy ogromnej ilości jednostek. W tym momencie siedemnaście zerglingów i jedynie dwadzieścia dwa drony. I pomimo dodatkowej bazy, to właśnie KORSlayersBoxer jest tutaj do przodu, jeśli chodzi o S C V-ów, ale musi uważać na te dwa mariny, jeśli zostaną... A, Boxer traci dwa mariny. Ojejku, nawet największy mikroboksera im nie pomoże. Świetnie tutaj, świetnie tutaj swoje mariny wycofał poza tego walla i tylko cztery z nich są potrzebne, żeby się bronić. E, tymczasem kolejna ich ilość chyba biegnie tutaj, żeby zniszczyć tego Overlorda. Zobaczymy tutaj, czy im się to uda. E, mamy tutaj także fabrykę, która została zbudowana także... Uuu, jednak podwójny starport. Uuu, to jest bardzo dobre. Czy może będziemy widzieć two-port Banshee e, bez cloaka? No i ma tutaj miejsce zniszczenie jednego Overlorda, także ten Command Center według mnie był widoczny, więc troszeczkę tutaj zebrał informacji na temat tego. E, czy Boxer zdaje sobie sprawę, <laughs> dalej nie wie, że jego przeciwnik nie zaeksponował. Może zdawać sobie, może sobie to, e, myślę, że sobie to wykalkulował, że jego przeciwnik e, jednak zaeksponował. Tymczasem e, Lair, haczerka jest już prawie, jest już prawie zamieniona w tego Laira. E, no i zaraz zobaczymy, ogromna ilość tutaj jednostek, których większość stanowią drony, jest, budo- jest budowana. E, no i KyrixZenith, widząc, że jego przeciwnik wycofał się za wall, jest w stanie bardzo fajnie sobie zadronować. Według mnie, według mnie bardzo, bardzo dobra decyzja w tym momencie KyrixZenitha. Kolejny bunkier jest dobudowywany, naprawdę duża ilość tych bunkrów jest tutaj dobudowywana. No i mamy, tak jak mówiłem, two-port Banshee niczym two-port Raid ze StarCrafta jeden. Jest, jest tutaj budowane. Czy jest... Nie, Cloak, tak jak mówiłem, nie jest wymyślany, ponieważ Boxer, e, no nie, przepraszam bardzo, ma gaz, ale w momencie, w którym wyda te dwieście gazu, nie będzie w stanie wybudować dwóch kolejnych Banshee, więc jaki jest sens? Jaki jest sens tego? Zapytowuje się. Tymczasem mamy skończony już prawie Roach Warren oraz budujący się Spire. Ten Spire będzie chyba odrobinkę tutaj za późno, niestety nie będzie tak szybko, żeby, żeby przestrzec, żeby obronić się przed tymi, przed tymi dwoma Banshee. No i mamy tutaj atak e, jednakże będzie on bardzo łatwo odparty.
No i zaraz zobaczymy, czy jest tutaj drugi Queen. Na pewno KyrixZenith widział te Banshee, ponieważ ma tutaj świetnie porozstawiane overlordy. No i ten Queen zginie bardzo, bardzo szybko. O mój Boże, to jest bardzo zła sytuacja dla KyrixZenitha, który wpada tutaj swoimi zerglingami, nie wiadomo po co i na co. I w tym momencie jego linia minerałów jest atakowana czterdzieści. O, gdzie on leci? Nie, Boxer chce zniszczyć tutaj tego drugiego Queena. E, ogromna ilość roachy w tym momencie jest atakowana i tak szukał chyba tego Spire'a. W tym momencie ten Spire zginie bardzo, ale to bardzo szybko, chyba nawet będzie tutaj Focus Fire na tego Spire'a. W tym momencie kolejne, kolejne Queeny są budowane, no i musi troszeczkę uważać tutaj, żeby nie stracić zbyt dużej ilości Banshee. Ale o, no i niech się zdecyduje w tym momencie tutaj. E, I naprawdę ten Spire został zniszczony. Bardzo, ale to bardzo dobrze, Evolution Chamber zostanie zniszczony i mamy tutaj już dwa Queeny i to chyba będzie koniec tego całego harasu. Tymczasem mamy, ma miejsce atak na ten wall Slayers Boxera, który musi uważać, żeby nie stracić tych wszystkich budynków. E, jeśli straci te dwa baraki, to będzie tutaj naprawdę bardzo do tyłu i wygląda na to, że te budynki zostaną zniszczone, ponieważ mariny nie są w stanie strzelać aż tak daleko. Niestety e, terańska myśl techniczna nie jest aż tak wielka, no i został zniszczony tutaj jeden z tych bunkrów, e, baraków. Drugi barak także zostanie tutaj zniszczony, no i Techlab został tutaj E, także, także popsuty. Tymczasem Ninja Expa w Golda w wykonaniu KyrixZenitha. E, nie ma tutaj zbyt dużej ilości Banshee, chyba już nawet te dwie Banshee, które nie wiem gdzie dokładnie, cztery Banshee, przepraszam bardzo. Nie wiem, o, jednak ma tutaj miejsce atak. Jest tutaj atak, ale spójrzcie, jak świetnie tymi Queenami broni się e, KyrixZenith. Naprawdę świetnie, świetnie się tutaj broni. Nie widzę tutaj, żeby większa ilość tych Banshee była, ponieważ e, no cóż, po pierwsze Boxer jest atakowany. Po drugie, jeśli spojrzymy, e, <clears throat> jeśli spojrzymy, to tutaj jest budowana właśnie ta kolejna haczerka. E, są tutaj już, są tutaj już spore crawlery. E, no i jest także Spire. Jest także Spire i Mutale są właśnie budowane. Jednakże mamy tutaj znowu atak. Kolejne dwie Banshee, ale powinny atakować. Troszeczkę zgubił się tutaj, zgubił się tutaj e, e, Boxer. No i niestety prawie stracił jedną z tych Banshee. E, kolejne, czy kolejne są budowane? Nie wygląda na to, że, wygląda na to, że nie. No i pytanie brzmi, na co właśnie teraz zdecyduje się. Buduje tory SlayersBoxer, no tymczasem ta ekspansja została już zrobiona. I bardzo, bardzo tutaj chyba KyrixZenith za chwilę wyskoczy do przodu, jeśli chodzi właśnie, jeśli chodzi właśnie o jego, jego, jego ekonomię. E, czy buduje jakieś inne budynki? Wygląda na to, że nie. Może przydałby się tutaj Infestation Pit. I chyba będzie starał się harasować swojego przeciwnika. Tor jeszcze nie jest skończony. E, te mariny nie posiadają także Stimpaka. E, no i wygląda to bardzo, bardzo źle. Oczywiście SlayersBoxer rzuca ogromną ilość wieżyczek. W tym momencie trzy wieżyczki aż są budowane tutaj w tej linii minerałów. Kolejne trzy są budowane w naturalu, dokładnie tak. E, ale przeciwko tak ogromnej ilości mutalisków, no będzie musiał tutaj stracić troszeczkę tych, tych, e, tych e, S C V-ów.
Jedynie trzydzieści pięć S C V kontra czterdzieści sześć dronów. I KyrixZenith jest cały czas do przodu w tej grze. KyrixZenith naprawdę świetnie tutaj atakuje. E, tymczasem mamy tutaj, ma tutaj miejsce kolejny haras. Mamy tutaj dwie Banshee, które w zasadzie nie zadały zbyt dużej ilości obrażeń. E, tymczasem kolejne tutaj supply depoty próbuje tutaj je niszczyć. E, czy zostanie zniszczona ta Banshee? Wow! siedemnaście obrażeń jedynie. E, mają także cloaka te Banshee, więc tutaj bardzo, bardzo fajnie. sto osiemdziesiąt energii prawie. To jest bardzo, ale to bardzo dużo. Po trzy wieżyczki w liniach minerałów są już gotowe. E, skutecznie odstraszą małe ilości, małe ilości tych e, mutali. E, czy większe ich ilości są budowane? Wygląda na to, że troszeczkę jeszcze tak. Plus jeden teraz jest wymyślane. Bardzo dobry pomysł, jeśli ma się jednostki walczące w zwarciu oraz strzelające jednocześnie. No i mamy także tutaj Baneling Nest, który w tym momencie zaczyna, rozpoczyna być budowany. No i tutaj te, te mutale, tych mutali jest naprawdę dużo. Jest ich naprawdę ogromna, jeśli jest ich dokładnie szesnaście. I myślę, że spokojnie Magic Boxem byłby w stanie tego jednego tora zniszczyć. Tymczasem chyba decyduje się na atak tutaj w głównej bazie. Ta Banshee została zniszczona w tym momencie bardzo, ale to bardzo szybko. No i także niszczone jest, niszczone jest armory. Czy zostanie zniszczone do końca? Wygląda na to, wygląda na to, że nie. No i te Bane'y prawie są skończone. Wygląda na to, że jest wymyślany także Stimpack oraz Combat Shields, bardzo ważne dwa ulepszenia w walce przeciwko mutaliskom. No i tak jak mówiłem tutaj, KyrixZenith wysuwa się na prowadzenie tysiąc osiemset kontra jedynie tysiąc przychodu dla Slayers Boxera, który coraz bardziej pozostaje w tyle, zwłaszcza że KyrixZenith łapie kolejną wylęgarnię. To jest po prostu niesamowite. Idzie on do przodu, sto czterdzieści kontra dziewięćdziesiąt jedynie. Jedyne, co na razie ratuje Boxera, to jego świetna pozycja defensywna oraz to, że te skałki w ogóle nie zostały jeszcze zniszczone. Zobaczymy jednakże, czy będzie w stanie tą pozycję utrzymać wystarczająco długo, żeby chociażby zaekspować po raz kolejny, ponieważ wygląda na to, że KyrixZenith będzie decydował się na agresję w tym momencie, w momencie, w którym została zbudowana jego wylęgarnia. Może jednak nie, może jednak chwilę sobie tutaj poczeka. Wygląda na to, wygląda na to, że większa ilość torów chyba jest także budowana. Dokładnie tak, dwa kolejne tory. Jest tutaj także Concussive Shells plus jeden na jednostki, jednostki mechaniczne. Bardzo dobry upgrade. Także tutaj Centrifugal Hooks upgrade'ami idą w obaj gracze. Obaj gracze do przodu. Znajduje się tutaj także ta Banshee, która wow, ma jedynie czternaście życia. E, tutaj te mutaliski biegają, latają sobie dokładnie bardzo, szukając tej Banshee. Niestety nie mogą za bardzo jej znaleźć, no i wygląda na to, że ta Banshee będzie w stanie jeszcze coś tutaj zaharasować. Tymczasem to Slayers Boxer decyduje się na zniszczenie skałek i będzie atakował swojego przeciwnika. Posiada on, posiada on dużą ilość torów, jest ich tutaj dokładnie cztery, trzy marudery, o kolosalna ilość marinów z Combat Shieldem. I w momencie, w którym o, ogromna ilość speedbane'ów, piętnaście speedbane'ów, Naprawdę, naprawdę, naprawdę nieciekawa sytuacja w tym momencie, zwłaszcza że mamy tutaj także roache. Roache, jeśli podbiegną, jakże świetne na tory. No i oczywiście do tego mutaliski, które będą w stanie dokończyć dzieła tak naprawdę. W momencie, w którym zostaną zniszczone mariny, to mutaliski bardzo fajnie także poradzą sobie z tymi, z tymi, z tymi torami. No i czyżby atakował w tym momencie z tej strony? Wygląda na to, że tak, te bunkry zostały opuszczone i będą w stanie, e, będzie w stanie zniszczyć je KyrixZenith bardzo szybko i oraz bardzo, bez żadnego tutaj problemu. Dwa czołgi zostały tutaj rozłożone, ale jest to naprawdę niewielka ilość jednostek. Jedyne, co tutaj e, wychodzi na plus dla Boxera, to bardzo mała, e, bardzo mała, bardzo małe przejście tutaj, które powoduje, że KyrixZenith jedna, jednak musi się wycofać. Problem oczywiście polega na tym, że KyrixZenith jest już wymaksowany i on zaczyna odkładać na fundusz emerytalny. Ma już tam dwa tysiące minerałów oraz pięćset gazu. Naprawdę ogromne ilości. Czyżby w tym momencie decydował się na atak w tym wąskim przejściu? Wygląda na to, że tak, plus jeden, plus jeden jest skończone, plus dwa, plus dwa. Także jest tutaj wybudowany Infestation Pit. No i wygląda na to, że w tym momencie będzie miała miejsce jakaś agresja. Ogromna ilość speedbane'ów wpada tutaj, rozbijając się między innymi o tory i według mnie nie był to zbyt dobry pomysł. Także ogromna ilość tutaj tych mutalisków padła od tych torów. Torshipy w tym momencie są zmuszone wycofywać ogromne te ogromne jednostki, które padają bardzo, bardzo szybko właśnie, właśnie od tych, e, od tych roachy. Tak jak mówiłem, roache, kiedy podejdą ze speedem, są bardzo, bardzo dobre na te, na te, muta-, na te, na te tory, przepraszam bardzo. No i jak wygląda sytuacja? KyrixZenith w świetnej, świetnej pozycji. Posiada przewagę mapy, posiada przewagę ekonomiczną. Boxer jest troszeczkę tutaj zabunkrowany, na pewno musi zaekspować mniej więcej tutaj.